No dobra, jesteśmy już w autobusie. Baba zaczęła nam żygać obok nas, w ogóle chcieliśmy zmienić siedzenia. Nie chcieli nam zmienić, bo wiecie, zasady to zasady, musicie mieć ten, siedzieć na miejscu, w którym nam daliście. Zobaczymy, jak będą teraz zasady szły, bo ostatnio odjechał autobus bardzo punktualnie. Zobaczymy, czy tym razem odjedzie tak punktualnie. Bo trzy minuty ostatnio jak się spóźniliśmy, to o, bo już było za późno. No i co? Jest dziewiąta trzydzieści jeden, autobus nawet nie widać, żeby w ogóle zaczynał jechać. A tak jak przyjechaliśmy wcześniej trzy minuty za późno, bo tu na czas trzeba, wszystko musi być punktualnie. I gdzie jest kurwa wasza punktualność teraz? To chuja pana się pytam. Już teraz nie ma punktualności? No i dobra, udało nam się, ruszyliśmy pięć minut z opóźnieniem. Nie mogli się wcześniej opóźnić o pięć minut? Dobra, mamy po dwóch godzinach przerwę pięciominutową na toaletę. Takie to są toalety, dalej tam w środku nie będę nagrywał. Ale można sobie się domyślić, jak to wygląda w środku, skoro na zewnątrz to tak wygląda. A?
It's better to go, no?
But somehow it's also good to go, because after you see you don't wanna go to toilet. It's directly gonna stop you, so it's gonna make you more comfy <laughs> to riding farther.
Mm.
Use your psychological way.
Mm-hmm.
But you have tissue with you, so.
I know.
Okay, then go.
It's not the problem.
Try. If not, just don't do it. I gonna buy some.
They don't have any toilet up the border.
Nie, nie. Dobra, a tak to mniej więcej wygląda na zewnątrz. Takie to sklepy. Tu jakieś są rzeczy sobie mają. Stacja benzynowa. Dobra. A it was?
Which, I don't know which century then.
Dobra, po trzy i pół godzinnej przejażdżce dojeżdżamy w końcu chyba do granicy. Z tego co rozumiem, bo przyszedł kierowca i coś tu gada, ale po tym khmersku jeszcze jakoś nie nawijam to także nie. O, tak to wygląda ten kraj. No, pełen uroku. W sumie nic więcej po drodze nie było. Albo było coś takiego, albo była totalna jakaś dżungla i jakieś domki z blachy, kurwa, z hamakiem w środku. Dobra. Granica i potem kolejne trzy i pół godzinki. How is your trip?
He obsessed with the put the cloth in my face every hour.
Mm.
Dobra, okazuje się, że to nie jest granica jeszcze, tylko ostatni przystanek przed granicą i już potem nie będzie żadnych przystanków i już jedziemy docelowo do Sajgonu. Także mamy przerwę dziesięciominutową na jedzonko. Takie to warzywka, jajeczka, ryżyk. How Lucy feel after three and a half hours ride?
It's okay.
It's okay. Tak to wygląda przerwa, takie to o, tam jest ten bufet, tutaj kierowcy siedzą. Ja to aż się boję trochę zjeść, bo jest mi troszkę niewygodnie i nie chcę, żeby przypadkiem przez następne trzy godziny nie chciało mi się iść do toalety. Także ostrożnie to jest, dlatego też nie wzięliśmy żadnego mięsa, tylko same warzywka i jajeczka.
Oh, it's not bad. Simple.
No, good. Zobaczcie, jaki kantor mają. Kantor widzę pierwsza klasa. No dobra, człowiek zjadł, mam nadzieję, że nic mi się nie stanie po drodze, że jakieś perturbacje żołądkowe. Taki to autobusik, szału nie ma. Człowiek trochę posiedział parę godzin w autobusie, to już się uspokoił, już mu nerwy, stres przeszło, trochę się ostudził, emocje opadły. Nie polecam nikomu brać autobusa. Lepiej wziąć samolot, polecieć w pizdu i być już na miejscu raz, dwa niż... Nie wiem w ogóle, co to za pomysł. No, ale jak to my? Cała masa pomysłów głupich, żeby wiedzieć na przyszłość. Dobra, udało nam się przekroczyć granicę pomiędzy Kambodżą a Wietnamem. I jesteśmy w Wietnamie już. Muszę stwierdzić, że od razu po przekroczeniu granicy od razu jest zupełnie inna atmosfera tutaj. Nawet jak to widać, że jest takie niby posklejane wszystko do kupy, to i tak wygląda to na bardzo zorganizowane w porównaniu z tym, co było w Kambodży. No niestety, no. Kambodża chyba nie jest jeszcze tym krajem.
Typical.
Dobra, udało nam się dojechać. Jesteśmy w Saigonie. Tak to Saigon. Elegancko. Od razu człowiek jakoś bardziej zadowolony żyje i wszystko jest do przodu uśmiechnięte. Dobra, musimy znaleźć teraz kartę SIM, gdzieś tutaj kupić, żeby móc zamówić sobie jakąś taksówkę i jedziemy do nas.
Wiecie co, jesteśmy teraz w poszukiwaniu karty SIM, ale tu jest taki kocioł, człowiek jest zmęczony po siedmiu godzinach, że nie wiem, czy chcą mnie oszukać, czy chcą mi sprzedać dobrze, każdy w ogóle, wiecie, krzyczy tu, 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 kupuj, już, bierz to i tyle. Tak naprawdę nie mam pojęcia nawet, ile kosztuje ten jeden dolar po tej Kambodży. Jestem taki kurwa zmieszany, że nie wiem, jak to w ogóle przeliczyć. Wszystko mnie denerwuje tylko. No i dobra, znaleźliśmy SIM kartę, poszliśmy do informacji turystycznej. Poszliśmy do informacji turystycznej, no i mamy kartę za sto sześćdziesiąt, a nie jak tam wszędzie nam próbowali sprzedać za dwieście pięćdziesiąt.
Ah, we are here. Uh-huh.
Ok.
Totally zone one.
So you can put this where is our place? How much take a walk or we take taxi?
Mm-hmm. Uh, takes forty-four minutes by foot.
Walk?
Yeah.
Okay. Take the Grab, you have Grab?
Yeah.
Jesteśmy w jakimś naprawdę turystycznym miejscu, nie wiemy dokładnie gdzie. Ulica przepełniona ludźmi. O, jak przyjechaliśmy z tak... <laughs> O, zadowoleni ludzie. Bez kitu, jak przyjechaliśmy z tej Kambodży, tak opuszczonej, cichej, spokojnej, że czuję się tutaj, no naprawdę, jak nowonarodzony wręcz. I jeszcze te wszystkie kawiarnie wszędzie w koło, jak to wszystko wygląda na pełnym wypasie. No spoko, no to jak to turystyczna informacja, dali nam broszurkę do sprawdzenia. Dobra, idziemy zrobić sobie check-in. Życie tu się toczy, w ogóle coś się dzieje. Można się trochę ogarnąć przynajmniej jakoś. Człowiek poczuł, poczuł, że jest gdzieś, bo w tej Kambodży to czuję, że jestem w głębokiej, nie powiem co. <laughs> Okej. Okay. Dobra, staniemy przy głównej ulicy, żeby zamówić taksówkę, żeby do niej wskoczyć w miarę luźno.
Phnom Penh was like all the time try to um, calm, make me calm down. Like, oh, here's not that bad.
No.
Oh, maybe gonna be okay. Try to just persuade myself. But after I see this Saigon, I realized, uh, no.
No. Now I can see this Phnom Penh is like big deep ass. Nowhere, kurwa.
Yeah, there's nothing, nothing.
It's nothing there, you know. I can see it's still far away and I, yeah, yeah.
Easily five, ten years.
No reason to stay here. Or people, scooters, life, cafe, you know.
Ah, uh, the tourist.
Yeah.
Somehow you feel you wanna go somewhere, something going on, yeah?
Yeah, yeah, yeah. Exactly.
And this Phnom Penh is just like, oh cool, nothing going on.
Nothing.
Dobra, dojechaliśmy do miejsca, musimy znaleźć numer nasz budynku. Nie.
Oh, okay.
Probably this. And the
Maybe code.
is the cafe. Well, you have code word.
Yeah, I have code.
Próbujemy znaleźć, nie jesteśmy pewni. Hi. Number seventeen?
This one here.
Is this one? Okay, we was confused, not sure.
Okay. You book some Airbnb?
Yeah, which room?
A, okay.
Um.
Dobra, mamy mały problem ze zrobieniem check-inu, bo nie mamy numeru pokoju. Mamy wszystkie kody do drzwi, hasła do windy i to wszystko, a nie mamy numeru pokoju, nie wiemy, <laughs> który pokój mamy. No i dobra, mamy to. Mamy numer pokoju, śmigamy. Jak widzicie, fajnie ma tutaj zrobione i taką kawiarnię ma połączone. Fajny budyneczek z wjazdem. I lecimy. Od razu jesteśmy z miejsca. O! O, i to nasz pokoik. No, pachnie elegancko, czyściutko, fajniutko, kucheneczka. Wszystko jest. Tu jakiś, nie wiem co.
Ah, this is
<laughs> I tu mamy łazienkę, tak? Działa? O, tak. Wszystko działa, łazieneczka jest.
this is six hundred sixty dollars.
Ale
It's okay, no?
tak. For one week.
Yeah.
Okej, no. Także no. sto sześćdziesiąt dolarów za tydzień czasu i było bukowane to wczoraj. To także też spoko, nie, że to naprzód sobie zabukowaliśmy tam, wiesz, miesiąc czy coś, tylko od razu wczoraj na dzisiaj także. Elegancko. Czyściutko, pachnąco, spoko, dobra. Prysznic i lecimy dalej. Dobra, idziemy na naszą pierwszą kolację w Saigonie. Tak to wygląda. Coś tu się dzieje. Kurde, człowiek sobie przypomniał, że życie się dzieje na tym świecie. No jest tu inaczej. <laughs> Ostatnio było nam tu bardzo daleko, żeby tu przyjść i zobaczyć ten kościółek, jak byliśmy w Saigonie. To teraz mamy miejsce zarezerwowane niedaleko. I o, i mamy różowy kościół. Bardzo śliczny, tak naprawdę, malutki. I forget how crowded is Vietnam with this scooter. It just, they never stop riding. It just...
Here is our potential client.
Nie, no you can see. No. Zobaczcie, jaka kawiarnia. Tutaj tu się dzieje, o, dziewczyny wystrojone przychodzą na zdjęcia. Coś się dzieje.
Oh.
O, życie, oh my God. Now I can feel I'm alive. And you?
Me too.
Happy we come?
Yeah.
Yeah.
I feel like I lock myself inside of somewhere for a month. Um, suddenly I am, I feel strange to see the civilization.
Yeah. It's like we was little isolate from the civilization, like you say, was
So, I don't know, strange feeling.
no. Good we come. Oh, I feel better.
Oh yeah.
<laughs> Welcome back. Oh my God, look at that.
Oh my. Uh, I won't forget about this.
Yeah, the scooter never stop riding here.
Yeah.
It just never.
Here is more easy to walk than Phnom Penh.
Yeah.
Even it's ten times more scooter. Oh my.
Yeah. Kurde, jak fajnie jest się przejść tutaj. Ojejku, jejku. I'm so happy to take a walk. Oh my God.
Yeah. So much to walk.
Yes. They have even park. You can just take a walk, train. Oh my. No.
Here.
No. O, znaleźliśmy sobie miejsce. Takie małe, fajne miejsce. <laughs>
Thank you.
Thank you.
Oh yeah, good we come.
O.
Good we come.
No i co, jedzonko pomału do nas wjeżdża. Mamy takie oto pierożki. Same smakołyki. Trzeba odżyć w tym Wietnamie. Takie.
It's not just pierogi.
I don't know what is this.
<laughs> What's look?
I don't know.
Oh, with some, uh-huh, with the donut. Mmm, nice. Mm.
Nie wiem, co to jest, ale jest dobra. Tutaj mamy, tak jakby widzicie, bardzo cieniutki pączek smażony na tym głębokim oleju, a z góry jakby gotowany taki jakby same ciasto na pieroga. Nie mam pojęcia, co to jest, ale w tym takim sosiku wymaczać. Bardzo smaczne.
What was the name?
A.
Mm. Mm. Wow.
Thank you.
Yeah, thank you. How you like the food?
Oh, I still took a long time so taste.
Mm. Smacznego.
O, smacznego.
Tak naprawdę już zmęczenie daje się we znaki, także nie pozostaje nic innego jak smacznego.